Cześć, witajcie moi drodzy fani. I dziś przegląd nowego magazynu Lego Ninjago Seabound. Tak, jest to już numer drugi. No nie drugi na ten rok, ale tak mówię, że drugi związany z piętnastym sezonem Seabound. Może ja nie oglądałem jeszcze na Cartoon Network po polsku. Będę oglądał na bajeczki kropka org. Okej, musiałem trochę zmienić tło. Tył. Promuję magazyn z Avengers, więc możemy przechodzić do samego przeglądu magazynu. Więc zaczynajmy. Dobrze, widzowie. Więc yy, okej. Okay. Wyciągniemy. Tutaj mamy magazyn. Tutaj bardzo fajnie się prezentuje. I paczkę z tym Jayem naszym Scuba. Karty. Ja już mam pierwszy w Polsce. Nową serię kart. Drugi poziom. Tak, za niedługo wleci. Z drugim poziomem. U nas w Polsce nie ma, ale ja już mam. Jestem pierwszy chyba w Polsce. No nie pierwszy, ale pierwszy na YouTube, który nagrał przeglądnie po polsku i tam było to. Okej, i paczka z drugiej serii kart naklejek. Naklejek akurat nie zbieram, ale może zacznę, jak zostawicie dużo łapek. Ale okej, najpierw sam magazyn. Okej, otwieramy. Promuję magazyn Star Wars. Może kupię kiedyś jakiś. Tutaj. Tutaj. O, Rebuild the World, fajne. Książka już z Kuba. Tutaj fajny plakat. O, jaki fajny plakat z Kajem. Trochę tutaj możecie sobie szybko przeczytać. Tutaj mamy Kalmara i te inne. Tutaj mamy Hydroperłę, której recenzja za niedługo tak szczerze się pojawi. O, i konkurs. Fajnie, fajnie. I Legacy Magazyn. I kolejny to Nia. Scuba, Scuba Nia, kochani. Patrzcie, Scuba Nia będzie. Będzie w kolejnym magazynie Scuba Nia. Lecz miał być Merlopian. To nie był fake. Teraz okaże się, że będzie Nia. Nia, tak. Więc magazyn przeglądnięty. I teraz minifigurka. Za... I otwieramy. Próbowałem jakoś delikatnie otworzyć. Mamy tutaj różne elementy, więc złóżmy. Ok, więc mamy złożonego Skuba ma płetwy, maskę do nurkowania, srebrną podstawową katanę i tak tutaj taki błyskawicy, taki złoty jakby do trzymania tego i pół, pół. Ok, ma bardzo fajne nadruki na ciele i teraz do kart przejdźmy. Ok, otworzymy karty teraz. Otworzone już. Ok, patrzymy, jakie tutaj mamy, bo do kolekcji już karty Ninjago były. Były na moim kanale, już prawie większość kolekcji mam. Ok, więc mamy tutaj takie, taką kartę, jej chyba nie mam. Whiplashu na pewno nie mam. Tej karty też nie mam. Kai Samurai X Call. Tej karty z Shintaro też nie mam. I tej karty też na bank nie mam. Teraz coś, co najbardziej mnie w tym magazynie zaimponowało. Tak, w tym. Czyli naklejki z Ninjago. Okej, to patrzymy. Okej, mamy otworzony. Okej, więc patrzymy. Te karty chyba były z okazji dziesięciolecia. Okej, mamy taką piękną kartę ze Shintaro. Numerek dwieście czterdzieści sześć. Taką kartę z jakiego? jedenastego sezonu, numerek sto siedemdziesiąt pięć. Taka karta z dziewiątego sezonu, numerek sto sześćdziesiąt jeden. Taka karta ze Święta Zmarłych, Kola, chyba taka najlepsza, trzydzieści pięć. Taka karta ze Święta Zmarłych, numer dziewięćdziesiąt, więc to by było na tyle z tego przeglądu. Pa, pa! Pamiętajcie o łapkach i subskrypcji.